To wam będę tutaj dużo mówił, drodzy moi. Będzie trochę rzeźbienie. Nie wiem, jak moja kamera się będzie teraz sprawdzała. <laughs> Może ją trochę zagotuję i będzie z nią dużo lepiej. Tak czy inaczej, dzień dobry, witajcie. Beret bez żadnego daszka. Dobrze. Jesteśmy w górach stołowych, tym razem stołowych. Wróciliśmy, jak wiecie, z gór stołowych, gdzie mieliśmy spać, do drugiego miejsca, czyli na Świerki. Teraz wróciliśmy z powrotem i w związku z tym, gdzie jesteśmy? Góry Stołowe, kraina zrodzona z morza. Radkowskie skały wraz z filarami skalnymi tworzą północno-zachodnią krawędź środkowego piętra Gór Stołowych. Sprawdzam, gdzie jesteśmy w tym momencie. Radkowskie skały, czyli prawdopodobnie jesteśmy gdzieś tutaj. I czego my teraz szukamy? Pytam Albana. Aha, nie wie. <laughs> No czegoś szukamy, bo coś tu jest. 10 minut. Jadąc tu, powiem wam po prostu mega. Ujo. Grubo było, nie? Te skały takie z boku. Fantazja. Już myślałem, że ktoś tutaj tą drogą jedzie. Droga przed nami niezbyt długa, ale za to ładnie wyglądająca. W związku z tym myślę sobie, że może być prześlicznie. A patrząc od strony Radkowa na te górki, które się tutaj pojawiały po drodze, no to mam wrażenie, że będzie bardzo, bardzo grubo. Koniec tego gadania, jak zwykle oglądanie. Dzień dobry, witajcie. Tak. <laughs> Powiesz to teraz głośno?
Ale co mam powiedzieć?
Z przeklinaniem?
Nie, nie powiem.
No właśnie, bo Alban też jest grzecznym mężczyzną. Szukamy tych grzybów, chodzimy. Nie grzybów w ogóle, myśmy szukali czegoś zupełnie innego. Nagle się okazało, że grzyby tutaj będą. Skalne grzyby oczywiście, żeby ktoś nie myślał, że szukamy czego innego. To wygląda jak główki od pancerwerków. No i są grzyby, no rzeczywiście są grzyby. Piękne są grzyby. Drodzy Państwo. No tam widzę, turyści spali sobie w hamaku. Nie wiem, czy to wolno. Właśnie coś się dzieje z kamerą. <laughs> Mam nadzieję, że się nie popsuje, ale mamy grzyby. Grzyby, grzyby, zobaczcie. Jeden grzyb, drugi grzyb. I tu też są grzyby. Generalnie wygląda to dosyć ciekawie. Ładne to jest, ale nie tego szukaliśmy zupełnie. No dobrze, skoro nie szukaliśmy tego, to wykorzystajmy to, że znaleźliśmy coś.
To coś takiego. Zaraz będę musiał w ogóle zdjęcie jeszcze porobić. A tu? No nie, no. Wykorzystali za grzybem miejsce i obsrali, delikatnie mówiąc. W Parku Narodowym takie rzeczy. No to się po prostu, drodzy Państwo, się w głowie nie mieści. Sprawdzam tam, no tam na dół iść nie będziemy. I teraz coś mi się znowu w kamerze włączyło dziwnego. Mam nadzieję, że to się jeszcze nagrywa się. Zobaczmy jeszcze tu. No to tak, nagrywa się czy się nie nagrywa? Czekajcie. Nagrywa się, no dobra, skoro mi się tutaj nawet coś tam pokazuje, to niech się pokazuje. A ja będę próbował pokazywać wam dalej. Tak jak mówię, utopiłem kamerę i w związku z tym zaczęły się problemy. Coś mi się włącza, przełącza. Może ona wystygnie, wyschnie. Za każdym grzybem są kupy. Chamstwo i drobnomieszczaństwo. Moi telewidzowie tego nie robią, prawda? Powiedzcie, że wy tego nie robicie. Masakra jakaś. Miejsce piękne. Grzyby się skończyli. Nie no, tam jeszcze są grzyby gdzieś. Dobra, przejdźmy się jeszcze kawałek, skoro już jesteśmy w tym miejscu. A dzisiaj też staram się pokazywać wam więcej. Widzicie, tam jest jeszcze jeden grzybek. I tu teraz idziemy. Grzybki, grzybki. Drogie grzybki. Proszę, żeby było was więcej. Bo jakoś tak, za tym, że one są w lesie, no to szału nie robią. A myśmy chcieli znaleźć coś, co zrobi szału. Z czym będzie naprawdę mega, mega fajnie. No i co? Idziemy jeszcze tutaj. Idziemy jeszcze tam. Tam są już jakieś inne skałki. Alban zniknął. Chodź, Albanie, chodź! Dobra. Przejdziemy jeszcze tutaj, zobaczymy te skałki. Co one ciekawego sobą prezentują. Drzew dużo jest wywalonych. No ale podobno w górach stołowych taka trochę dzicz jest. Co nie powiem, bardzo, bardzo mi odpowiada. Tylko tu apeluję do panów chyba leśników albo panów opiekujących się tym terenem, abyście z łaski swojej troszeczkę więcej informacji podali na temat kierunków, w których powinniśmy iść, jak również miejsc, które warto odwiedzić. Wow! Ale tu ładnie. No właśnie, myślę, że tu takich elementów będzie dużo, dużo więcej. I tu taka, patrzcie, tu taka skałka. I tu taka skałka. Schodzimy tam w takim razie. Ale tam to ja wam pokażę kilka ujęć z aparatu, a nie ze mną w tle.
No i żeby ktoś mnie nie posądził o to, że ja narzekam, bo absolutnie nie narzekam. Bardzo mi się tu podoba. Tylko no można by było troszeczkę to jakby czasowo ogarnąć lepiej, w związku z tym, że mielibyśmy więcej informacji. Ale miejsce piękne tutaj, zresztą przed chwilą widzieliście. Piękne o tyle, że jakby ciężko jest tu wejść, bo to wejście jest przez kilka takich dosyć trudnych przeszkód. No i generalnie muszę przyznać, że robi fajne wrażenie. Może nie jest to jakieś mistrzostwo świata, ale jest bardzo fajnie. Bo góry stołowe, moim zdaniem, to są takie góry, w których przede wszystkim gdzieś tu poruszamy się wokół klimatów kamiennych, wokół takich skał i temu podobnych. Patrzcie tutaj, nie na mnie. Nie jestem obiektem do oglądania. Przedzieramy się. Oczywiście można było iść drogą, ale w naszym wypadku zawsze jest tak, że wybieramy nieco trudniejszą wersję. Teraz wracamy do głównego szlaku. No i bijemy w drugą stronę, żeby zobaczyć coś jeszcze w tym miejscu.
Dobra, wszystko już jasne. W tym momencie grzybów jest tutaj dużo więcej. Bardzo ładne. Znajdują się przy drodze. Te, które Wam pokazywaliśmy, to były takie najbardziej spektakularne, że tak powiem. A całej reszty trzeba troszeczkę szukać. Stwierdziliśmy, że wracamy z powrotem przede wszystkim po to, aby znaleźć jakąś sieć. Uważajcie, jeżeli będziecie chcieli tutaj korzystać z mapy turystycznej, ona naprawdę jest fajna, pod warunkiem, że ściągniecie sobie mapy online. Przepraszam, offline. Czyli takie mapy, które załadują się do telefonu i będziecie mogli z nich korzystać, bo niestety z siecią to tutaj są cyrki, w związku z tym praktycznie nie ma możliwości używania. Ja trochę za późno próbowałem dograć jakiekolwiek mapy, no i niestety nie udało się. A nie udało się ze względu na to, że nie było skąd tych map pobrać z sieci. Za chwilę może nam się to uda. Grzyby zostawiamy w spokoju. Szukamy kolejnych atrakcji, których w okolicy jest naprawdę mnóstwo, bo góry stołowe to jest coś może nie dla traperów, ale dla takich piechurów, którzy chcieliby cokolwiek zwiedzić, zobaczyć. Na pewno, na pewno niesamowicie atrakcyjne miejsce.